Ona lubi pomarańcze. Lubi, kiedy nago tańczę.
On wygląda jak Wojtek. A nie, to... Jo, ej, Wojtek, byłeś popularny tutaj. O, cześć.
The price of your soul is the final.
Tylko połowa jest.
No to dawaj połowę.
The cost of a struggle, they say, is a different game.
Jeszcze nie ma. Kiki.
It plays with your heart and then it leaves you to shame. While you like it.
Już idę. Jestem.
Go, love will come back again. It's when you shatter, you're meant to mend.
Gajeś. Jestem Jurek.
Jestem Igor.
Jestem Tobi. Jestem Szwagier.
Kasper Kraj, pazerny.
Dimitri Wesolo.
Proszę, mówcie, jak wygląda dzień w Więcborku.
Wstajemy.
Wstaję, umyję zęby.
Idę na śniadanie.
Poranna toaleta, idę na śniadanie, trening.
Trening. Założenie
Przerwa, obiad, trening, przerwa, kolacja, idę spać. I jeszcze odprawa jest.
A jakieś imprezy macie wieczorem?
Oj tak! Ja zawsze z Karolem to śpiewamy, że cały ośrodek nas słyszy.
U nas zawsze, u mnie jest zawsze dyskoteka.
But with a pounding inside.
Rutkowski, Mulski, Oli Malinowski, Wiktor Nowicki, Karol Rzadkiewicz i Wiwat.
Is all that you know. A thousand questions inside, and am I selling my soul where the cost isn't worth the cry?
Ale widzę, że fryzurę zmieniasz między obozami, co?
No, trochę.
A kolega pierwszy obóz, tak? Czy też drugi?
Pierwszy.
Pierwszy. I jak się podoba na obozie?
Fajnie.
Fajnie?
Fajnie jest.
Dużo się nauczyłeś grać w piłkę na tym obozie, tak? Bo nogi bolą, ciężko.
Nauczyliśmy się otwarcia gry. Trochę.
Otwarcia gry?
Trochę bolą.
Trójkąty?
Zawężania też. I rozszerzania.
Powiedzcie, czego się nauczyliście na tym obozie.
Literki V.
Rozszerzanie, jak się atakuje, zwężanie, jak się broni. No.
Czyli sporo.
Gry. Sporo. Tak, tak.
No i zrób mi, czekaj, tu masz zoom, nie? Ale póki co go ustaw sobie na o. Nie. Tak niech będzie, nie? I idź tam, zrób mi robotę.
No, dzień dobry. Dzień dobry. No i jak tam się czujecie, chłopaki?
Dobrze.
I co, fajnie jest na tym obozie?
No, bardzo.
No to dobrze. A co teraz porabiacie?
Odwróć się przodem do kamery.
Co teraz porabiacie?
Siedzimy, leżymy.
Ściśla
Odpoczywamy.
Ciężki był dzisiejszy poranny trening?
No, troszkę.
Daliście radę?
No. Tak.
A z kim mieliście ten trening?
Z trenerem Przemkiem.
No to cieszę się, że jesteście zadowoleni. I mam nadzieję, że cały czas pilnie będziecie trenować.
I co, macie porządek? No trochę nie za bardzo.
No ja swoje rzeczy mam już uporządkowane. A ja nie, tam nawet w tamtą stronę nie patrzę.
Jak się czujecie?
Dobrze. A jak ty przed meczem?
No bardzo dobrze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trenera Pawła też?
Co pan robi?
No, wizytuję was tutaj, czy wszystko jest dobrze.
To dobrze.
Czy jesteście najedzeni, wykąpani, Wypoczęci?
Pan koordynator krajewski.
Jesteście wypoczęci czy nie?
No jesteśmy.
No to niedobrze.
Teraz odpoczywamy przed meczem.
Przed meczem, a z kim gracie?
Zawiszą Bydgoszcz.
Jaki będzie wynik?
No wygramy. 2-1.
No, sprawdzimy później w takim razie.
Mhm. Zapraszamy na mecz.
Będę na pewno.
Dobrze. Co trenerzy porabiają?
Odpoczywają, przygotowują się do ustalania składu na sparring.
To dobrze.
Chodź zobacz, jaki mamy tutaj widok.
Ja jestem zajęty.
Panie kamerzysto, niech pan pokaże, jaki tutaj widok mamy.
Ryby chodzimy.
Powyżej tych rzeczy. Tam. Poczekaj, troszkę ci pomogę. O.
Gdzie trener chodzi do fryzjera?
W Poznaniu. Mam takiego swojego, od 15 lat. A ty gdzie chodzisz do fryzjera?
Ja? Do pana Zbyszka.
W Lubiczu.
Tak.
W Lubiczu.
W Lubiczu Górnym.
And although it leaves you grieving, you have to keep believing that love will come back again. Whoa. Oh, the weight Your dream is a fantasy, but with a pounding inside, it's a different ride. You're racing around, 'cause this is all that you know. A thousand questions inside, and am I selling my soul where the cost is worth the crime? If you remember what is inside, love will come back again. 'Cause when you're shining, you're meant to mend. When you're healing, it's hope you lend. So you can rise from the fall again. But this can be deceiving, and although it leaves you grieving, you have to keep believing that love will come back again. Oh, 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 oh.